Godzina trzynasta. Wróciłem właśnie z roboty. No, tata już winerkę jakiegoś złapał. Nie wiem, czy to nie z tych winerków, co, co były moje. Sąsiad chował. Nie ma żadnych już znaczków. Na pewno. <laughs> Mogę się założyć. Jadę teraz obejrzeć lot ciemnych. Dla was oczywiście, nie dla mnie. sto siedemdziesiąt czy sto czterdzieści sztuk, coś takiego. Od kolegi. E, razem z siatką, z gołębnikiem. Ale można i same gołębie też kupić. Perłowy sobie latają. Właśnie ganiałem przed chwilą. No ale co tu? Nie ma co pokazywać. O, zrobiłem, zrobiłem sobie taką bluzę z moim gołąbkiem z teledysku, z kapturkiem, ze swoim logo. O, przyzwoita. Zobaczymy, jak będzie się sprawowała. Czy nie będziemy chęciła tego szmego klocki Lego. <laughs> No jadę nagrać te ciemne, zobaczyć, jak one wyglądają, co i jak. Kolega powie cenę, numer telefonu poda. No i tyle. <clears throat> Może spędzi je nawet, zobaczymy. Ten gołębnik tam taki fajny był. Z siatką, ze wszystkim. Nie wiem, ile on za to będzie chciał. Wszystkiego dowiemy się na miejscu. O, z takiego gołębniczka.
I buda też do sprzedania.
A ta buda ile kosztuje? Z tym, to, to, to całość, tak?
Tak, z gołębiami siódemka. Siódemkę, pięć i pół za budę. No.
pięć i pół za budę z tym wszystkim, to to całość.
Tak, dokładnie, cała siatka.
O kur- Aha.
Jeszcze nad koło nie zamontowane. Jeszcze, wszystko jest w komplecie. Wszystko w komplecie.
A gołębi jest sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt ziemniaczków.
Chodźcie, chodźcie.
Połowa pewnie gdzieś będzie samych sercowych. <clears throat> Wszystko czyste, miłe ptaszki.
No.
Ze cztery, z pięć takich będzie młodych, takich jakieś fartuszki o takie te. A tak to wszystko to, to nie ma tam żadnych brudasów.
Mhm. Po ile za sztukę?
Po dychu.
Po dyszku.
Po dyszku.
sto siedemdziesiąt sztuk. Jak same gołębie, to po dyszku.
Tak, dokładnie. Same gąbki można zabrać. Nie, że dwadzieścia trzydzieści, tylko cały lot.
Oczywiście.
Cały lot.
Nawet jest murzyn grochowaty, taki, taki z czarnym ogonkiem.
Tak, cała para, cała para jest takich.
No, ładne stado.
To chce przychować, co przyniesie, z buda zabiera i chuj, puszcza, nie? I to gołębie.
No oczywiście.
I gołębie są obchowane, można powiedzieć.
Siateczka.
Wszystko gruby towar, kurwa.
Gruby. Towar. Z kitu. To się da jakoś rozmontować?
Tak, wszystko jest rozbierane. Wybieg oddzielnie, góra oddzielnie, także tyle. Nie ma problemu.
Jest koło do tego. Ale już zdjęte. Z deski, nie z płyty.
Tak. Drewniany, porządnie zrobiony.
Ale są do rozpędzenia. Same szyjki, same. Także cena z podyszku, zobacz. Same się tam podrywają. Aż tamte się dobijają.
Tak.
<laughs> Tu jest sto siedemdziesiąt, naprawdę?
Tak. No. sto siedemdziesiąt trzy.
O, no widzisz.
sto siedemdziesiąt trzy.
Jeden kolor.
Tak. Młody.
A to jest Rumun, czy co to było?
Wyszłem czarny. No jakiś czarnym działem to można powiedzieć, że Rumun.
<laughs>
On dopiero dwa tygodnie ganiany.
No nie, no to one jeszcze będą chodziły. Myślałem, że one słabo ci chodzą. Ale się...
To nie są moje, to oj, to by były moje, to ja już bym je dawno kurwa rozpędził.
No tak, tak. Ojciec do roboty chodzi, za bardzo nie ma czasu ganiać. Nie ma tragedii. Ja myślałem, że one będą latały jak moje.
Nie.
<laughs>
Śruby nie robią, najważniejsze, że kurwa chociaż śruby nie robią.
A no.
Bo tak to niektóre kurwa to ten lot to wie.
I one zaraz pójdą, będzie dopiero cyrk. <laughs> Ja już u jednego byłem. Nieładnie się pną. Także jakby ktoś chciał, będzie numer telefonu podany.
<clears throat> Jak ja szukałem takich, to aby tylko takie były.
No nie?
Człowiek.
No, ładnie poszło.
Jeździłem, płaciłem po dziesięć złotych, to takie kurwa obstrajdusy były, że... A tu gołąbki są czyste kurwa.
Ciekawe, czy coś widać w tym.
No.
Ja to powiem ci, że nie widzę nic.
Komuś będzie przeszkadzało, to już dziesięć do kasacji i reszta chodzi.
No. Ładnie poszło.
I godzina czternasta.
No właśnie, gorąco kur...
A jak ja jej ganiałem wieczorem, jak ojciec przychodził z roboty, to człowiek, no to pierdalał i...
Solidne zamknięcie. O, tu jeszcze się dwa schowały. Trzeba by było posprzątać. Ale zdrowe gołąbki widać. Można sobie zmienić po prostu podłogę. Trzeba. Zobaczcie, wszystko dobre. Nic nie zaciekane, nic. Może sam kupię. <laughs> Siatkowane drzwi, proszę bardzo.
Ta ma dwa siedemdziesiąt na trzy siedemdziesiąt.
Aha. A tu też gołębniczek do sprzedania.
Ta za czwórkę.
Ta za czwórkę. Jak słychać. Z siatką, ze wszystkim, nie?
Tak, tak.
O, tu jest takie koło. A, no to to jest takie śmieszne koło, nie? Podręczne.
To koło już ma tyle lat, że nie było na tej ojciec
O, na, na tym jest. Jak one się nazywają, te kręciołki takie tutaj też są. Żeby nie siadały na bok. Schodzą.
To jeszcze zawiozę.
O, jeszcze jest transport. Właśnie.
Jak niedaleko, to zawiozę.
Obcy siedzi.
No.
Ma obrączkę chyba.
Ma obrączkę? No.
No, będzie się turlał. E, patrz, zatrzyma się.
Jeszcze.
Miał, miał jakąś obrączkę.
Jeszcze. Jakiś młodziaczek.
O, zobaczcie. Nie zieją, jak te moje. Jak ładnie wlazły do budy.
Zdrowe, tak.
Zdrowiutkie. Fajne statko, zobaczcie. To tam dużo gadać. Wiadomo, że tu jak to z ciemnymi coś tu jest jakieś... O, czy tutaj ma jakieś piórko czarne, czy coś.
O, to młody.
No, no ale to kurwa.
Nie, to jest chyba pięć takich, co ma coś tam, wiesz, jakieś wady.
Ta jaka jest, zobacz, piękna. Ta. Na dole, jaka malutka.
No, fajny, dużo takich niebieskich fajnych. Tam, tam, tam ta niebieska fajna, ta sercowa fajna, dużo jest takich fajnych.
Mhm.
Ta jest taka malutka.
To ja je wezmę, wiesz? Zapłacę ci. Będę tu je ganiał.
No. Tak czarny za tamto fajnie czarny jest. Taki czarny, czarny, nie, że taki kurwa pół czarny.
Ale czarnych dużo nie ma, nie?
Nie, nie, ojciec nie lubi czarnych. Tu jest czarnych może z osiem, z dziesięć. A reszta niebieskie i grochowe.
Zobacz, Darek, wyszwanca puściliśmy twojego grochowatego. Gdzie on jest? Jest tutaj. Jak kurwa odrzutowiec lata. W górę. W górę i... O, zobacz. Cicho, widać go? I w dół. I w górę, i w dół. Kurwa, o.
O. <laughs>
Oba. <laughs> Teraz jak poszedł, kurwa. On im niżej, tym szybciej. <laughs> Czekaj. Kurwa, jest. Gdzie on jest? <laughs> Zaraz tam się z tirem zderzy, to jest, zobacz.
O, idzie.
Kurwa. Leci, leci. Pa. Zobacz, zobacz. Widzę go, widzę go. Jesteś. O, i do góry. Ach, skurczysyn. On już tak godzinę lata. Ale wie chyba, tak się poznaje trochę tutaj.
Dachu się trzyma.
Ale wiesz, dlaczego on się obwodnicy trzyma? Bo przecież on przy obwodnicy mieszka.
No.
On czeka na P K S do do, do Warszawy. Przez Radzymin.
Kurwa, papuga.
I zobacz.
Teraz może usiąść.
Cicho.
O.
No taki widać, że on przytomny jest.
No. Kurwa, coś tu brak.
Zobacz.
No.
Dziób ma otwarty, już nie ma siły. O. Znowu pułap łapie.
<laughs> Kurde. Jak ty to jastrzębie takie te, nie? Ono tak walo.
To jest wyszwanc nurkujący. O nie, o masz, patrz.
Siedź. Uwiśnij na dach.
Eee, no i powiem wam, że gołąbki mi się podobały. Zdrowiutkie, widzieliście. Nawet kurwa w miarę chodziły. Pięły się do góry.
Po dyszku. sto siedemdziesiąt sztuk. No tak na moje oko to tam nie wiem, może z dziesięć takich, może troszkę więcej takich odpadów, znaczy się, że jakiś tam kancik mają, czy jakieś piórko mają. Eee, bardzo dobre gołębie. Zdrowiutkie przede wszystkim. Tak jak widać, usiadły, nie ziały, tak jak moje <laughs> asy. Do mnie troszkę za blisko, ale fajne stado, fajne takie, samych szyjaków. Ten wyszwanc taki, ale on ma czarny dziób, taki koczyk, także... Także taka cena adekwatna, nawet bym powiedział troszkę malutka, jak, jak, na, jak na te gołębie, jak na te warunki w ogóle. Eee, gołębniczek pięć i pół tysiąca razem z siatką, siatka taka sztywna, gruba, koło do tego wszystko, cały zestaw. Z deski przede wszystkim, nie z płyty. Też mi się wydaje, że w tych czasach to prawie jak za darmo. Jadę do siebie teraz. Yy, gołębnik trzy siedemdziesiąt na dwa siedemdziesiąt, a wysokości nie wiem ile on tam miał. No ale ja wchodziłem, ja mam metr osiemdziesiąt pięć, także sobie stanąłem. Nie musiałem się, że tak powiem, kulić. Jak blisko to, to i, i można przewieźć. Kolega ma taki transport, że załaduje. Ten wybieg, cała ta siatka jest rozkładana na śruby, chyba tam, tam, tam z tego co rozmawialiśmy. Także można ją złożyć na miejscu. Gitara. szesnasta trzydzieści spędziłem, ale to oj, Marcin spędził i też nie chcę w ogóle chodzić. W dachu tylko. W daszku. O, Darek spędził. Cicho, Darka tu idą. Ciężko nagrywać w tym słońcu. Też nie chcą iść. No taka pogoda. Za duszno. Adam ganiał też, ale też nie wyskoczyły wcale. Rano, rano jest inaczej. No. Cicho. Są tu Darka, czy nie ma ich? Tu są.
O, moje się troszeczkę łapią. Ten ciemny jakiś taki dziwny. No widzicie? To czasami potrafią razem <laughs> latać przez chwilę. Zobaczcie, te piętnaście minut chodzą. Mimo że nisko, ale nie trzeba machać. Delikatnie brakuje mocy. No ale już potrafią troszkę chodzić razem. I stopniowo, stopniowo. Nawet wyszwęc się już z nimi złapał czarniutki. No ale im już brzydziej teraz siadanie wychodzi, widzę. Nie chcą mocniej przyjść. Właśnie, pierwszy spędziłem, wszystkich już siedzą. A te powolniaki jeszcze latają. No ale siadać już. Mają problem. No. O, ciemny koroniaty jest. Chyba. Czekaj. A nie, to ten mój z zadziorkiem. A. Już myślałem. No i dobra, zamykam i pocztowe w górę. Zobaczcie, jakie bociany łapcie dostały. Zmęczone, ziewają. Ale nie wszystkie. Dobra, umęczone ptaszyska. Męczy nas ta pogoda. Wszystkich tak naprawdę, i ludzi, i zwierzęta. O. Ten tu w kartofla wyszedł taki łapciaty. O, do. Dobra, jeszcze sprawdzę tylko, czy coś Pawłowi wróciło z tego lotu. I będę kończył. No dobra, już poczta sobie lata. A ja zaraz sprawdzę na Facebooku, czy coś przyszło.
A temu czarnemu coś odwala ostatnio. Miał być wyniesiony w daleką podróż, ale jakoś mu się udało. Burkowi. Ale zobacz, po gołębiach chodzi. Nie wiem, co mu jest. Szybszy chce być. Patrzcie, ja tu sobie zaglądam w telefon, mówię, coś tu jakieś tak za głośno, za szumnie, to one nawet minuty nie polatały, zobacz. Za gorąco. Stanowczo. No i dobra, panowie. Trzeba kończyć. Jechać do domu. Już mi się wolno drze na samą myśl, że jutro muszę wstać kielo drugiej. Karmienie na noc. Jęczmieniem, kurde, zobaczcie, i chodzą. I tu też żrą, ale niechętnie. <laughs> Dobra, macie gołąbki, e, e, ciemniaki, bardzo dobry lot. Polecam go osobiście. Widzieliście. Dzwońcie pod numer, który tam będzie podany pod opisem, no i na filmie. Yy, I co wam powiem, do negocjacji nie ma takiej opcji nawet, bo to są po dziesięć złotych gołębie. To już jest naprawdę za takie ptaki to aż mówiłem do niego, że szkoda trochę ich sprzedawać w takiej formie jak są. Popracować nad nimi delikatnie i będą śmigały jak, jak trzeba. No i gołębnik też mi się wydaje, że w, w odpowiedniej cenie przy materiałach jakie teraz są, to, to naprawdę dobre. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć. A ciemne żadne nie doszły. Także sto dwadzieścia kilometrów nieosiągalne na tą chwilę.